Pani redaktor, to debiut w telewizji?
E, chyba nie. Zdarzyło mi się kiedyś w Wilnie udzielać wywiadu. Byłam tam jako turystka polska i pytano mnie, czy podoba mi się to, że um, cela Konrada będzie przerobiona na hotel, a ja jako filolog polski musiałam się wypowiedzieć.
Oczywiście nie była pani za tym pomysłem.
Oczywiście, że nie. I wystąpiłam nawet w ogólnopolskiej telewizji wtedy.
Jakie życzenia pani chciałaby złożyć mieszkańcom naszego województwa? Przecież no w sumie tak, tak bardzo związanym z naszym Wilnem ukochanym. Cały uniwersytet przeniósł się do naszego miasta, tu w Toruniu. Czy jakieś życzenia?
Ja bym życzyła przede wszystkim naszym mieszkańcom spokoju i tego, żeby te kłótnie nas nie zaprzątały. Ja przyznaję, że pochodzę z Bydgoszczy, od dziesięciu lat mieszkam w Toruniu i, i oba miasta kocham, oba miasta są mi bliskie i mam nadzieję, że również dla naszych mieszkańców tak jest i że te kłótnie tak naprawdę zaprzątają tylko nas, dziennikarzy, państwa polityków, a tak na co dzień zwykli ludzie się tym nie ekscytują i taką mam nadzieję i mam nadzieję, że w tych, podczas tych świąt będziemy rozmawiać o przyjemniejszych rzeczach niż polityka e, i niż jakieś takie problemy, a będziemy e, no, w spokoju i w rodzinnej atmosferze je spędzać.
Fajnie, bardzo proszę pozdrowić wszystkich w Toruniu, w Bydgoszczy. Rozumiem, święta rodzinnie pani będzie spędzać.
Tak, święta trochę w Toruniu, trochę w Bydgoszczy, a w lany poniedziałek wyjazd, bo planuję urlop, więc tak sobie trochę przedłużę te święta.
Wspaniale. No i co, jeszcze ta rózga dla kogo? Bo w lany poniedziałek, poniedziałek generalnie to jest taki zwyczaj, że się, czy mężczyźni goją, gonią kobiety, ale wydaje mi się, że to chyba nie jest sprawiedliwy zwyczaj.
Nie jest, chociaż od dziecka mam rzeczywiście tak, że jak się budzę rano, to mój tata mnie oblewa takim małym jajeczkiem i, i, i taką, tak, i rózgę, i rózgą taką z brzozy gdzieś tam po nogach mnie bije. No, w tym roku uniknę, bo w poniedziałek już będę w podróży i, i myślę, że nie oberwę od nikogo.